Kardynał Stanisław Dziwisz wspomina: Drodzy młodzi, większość z was nie miała możliwości osobiście poznać świętego Jana Pawła II. Mnie dane było być przy nim nie tylko w czasie światowych zgromadzeń młodych, lecz także w czasie pielgrzymek apostolskich do różnych krajów. Mogę zaświadczyć, że papież umiał znaleźć dla młodych słowo umocnienia i uczył ich dokonywania mądrych wyborów. Powtarzał im: musicie od siebie wymagać, choćby inni od was nie wymagali. Wyjaśnił. Każdy ma swoje Westerplatte, czyli wartości i ideały, o które musi walczyć i których nie może utracić nawet za cenę życia.
Dam Tobie, Panie, wszystko, co mam, od Ciebie przecież jest. I Boże jestem, że życie wciąż poznaję i szczytnych słowy wyrazić wszystko chcę. Za każdy dzień, za nocy mrok, za radość mą, szczęśliwy rok, nawet za chmurne deszczowe dni. Za wszystko, Panie, dziękuję Ci, nawet za chmurne deszczowe dni. Za wszystko, Panie, dziękuję Ci.
Bardzo pragnę się z wami spotkać, aby dać światu nowy znak harmonii, powiedział papież Franciszek w telewizyjnym orędziu z okazji zbliżających się Światowych Dni Młodzieży. Dodał, że wizyta w Polsce będzie dla niego wielkim darem od Pana, bo Polacy to naród, który przeszedł przez wiele prób.
Co Pana zapowiedział, miłosierny jest.
Kiedy zbłądzimy, On szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran. Nowe życie tchnąć, błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Mocniej! Błogosławieni, lepiej, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Gdyby nam Pan nie odpuścił, któż ostać by się mógł? Któż ostać by się? Lecz On przebacza, On przebacza grzechom i Błogosławieni, błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.